Agata ma faceta.
To co ci kupić?
Nie musisz mi nic kupować. Są inne dowody miłości.
Dostaliśmy zaproszenie na osiemnastkę chłopaka Agaty.
Wracamy do domu, Agata. Do Katowic.
I really need a holiday from my vacation. When are we gonna be alone? I guess the fight is on. I knock out for a kiss in the empty spaces. I was told you're gonna let me know. Yeah, I was told you're gonna let me go.
Panie Hubercie?
O, witam. Ma mi pan coś do powiedzenia, kochany dyrciu?
Ustawowo nie mogę kląć w placówce.
Nie, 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 nie. Nie o to mi chodziło. Mówił pan, że nie zdam. Wielokrotnie. Nawet w telewizji.
Dzień dobry, czy jest pan zadowolony ze swojej pracy?
Nie, nie jestem. To gehenna. A najgorszy jest taki głąb, Hubert, że będę musiał patrzeć na niego do końca świata, bo nie zda.
Ale zdałem! Wystarczyło tylko kilka absurdalnych zbiegów okoliczności. No i te maślane oczka. Dziękuję.
Wakacje. Znów będą wakacje.
Boże, Agata, nie mogę się doczekać na imprezę u twojego chłopaka, ale będą bansy, bansy, bansy. A, zapomniałam, że są jeszcze lekcje. Musimy produktywnie wykorzystać każdą sekundę absorpcji wiedzy.
Co? Nie no, co ty. Dzisiejszy dzień i tak już nie ma wpływu na nasze oceny.
Co się tak gapicie? Rozejść się, to nie eksponat, tak? Tak, jest puls. Tak czy inaczej chcę ci pokazać mój taniec na tej imprezie. Patrz.
To się nie przyjmie, Maja. Tylko śmiałam.
Co znowu zrobił Hubert? Coś tam?
Hubert jest relatywnie znośny. Twój chłopak.
Jezu! Który? Tej tu.
Co?
Gdybym nie posmarował komu trzeba, za cholerę byś nie zdał.
Przecież wiem, że determinizm jest wcześniejszej szkoły stoickiej.
Wiadomo.
Chłopie, zejdź ze mnie. Zaraz mi mózg wybuchnie.
To co, panowie? Jutro rozdanie świadectw. Ty chyba jesteś pewien, że cię nie prankują i nie chcą ośmieszyć przed całą szkołą?
Nie, nie, nie. Bardziej prawdopodobne jest to, że jest to sen.
Maja zaproszona. Gruby zaproszony. Hubi zaproszony. O dziwo Berkoś zaproszony. No to czemu Jopiego Macieja zostałam pominięta?
Pewnie zapomniał załączyć. Naprawdę przejmujesz się Facebookiem?
Nie macie na nim. Nie istniejesz. To ja was wprowadziłam na salony.
A nie na kuchnię? <laughs> Ej, dziewczyny, to mój pierwszy żart w tym roku kalendarzowym. Ale reszta była na serio.
Mariola, czekaj.
Słuchaj, jak nie, to nie. Łaski bez. Hubi, nie idziemy na imprezę.
To sen. To sen! To, to jest sen! Nie, to nie jest sen. To jest koszmar! Nie!
Berkuś, pomóż.
Jezu, Maja, prawa strona to ta, którą piszesz.
Nadal nie wiem, ale to nie o to chodzi. Chodź, muszę ci coś powiedzieć.
A sami chcieli grać.
Umiesz dochować tajemnicy?
Trzeba naprawdę wymyślnych tortur, żeby mnie złamać.
Okej. Wyjeżdżam do Katowic.
Na całe wakacje? Grubo.
Nie no. W ogóle ojciec został zwolniony.
<laughs> Nie, Rozolima.
Musiałam się komuś wygadać, ale błagam cię, niech to nie wychodzi poza naszą dwójkę. Już i tak mam wystarczająco dużo problemów. Jeszcze z chłopakiem.
Autentycznie nie musisz tego mówić.
Wiesz, co on chce zrobić? On chce się przespać ze mną na tych swoich urodzinach. O matko, tego też nikomu nie mów. W szczególności Berkowskiemu.
I dobrze, nie muszę wiedzieć dlaczego.
No bo wiesz, ja wiem, że Berkoś coś do mnie czuje i ja do niego też coś czułam. Ale... Ale chcę po prostu, żeby był szczęśliwy.
Cudnie.
Musiałam się komuś wygadać przed tą imprezą. Powiedzmy, że czuję się teraz lepiej.
Ba.
Na tej imprezie zamierzam rwać. Mam nadzieję, że nie będziesz odstawiał swojego klasycznego
No co ty? Będę miał wszystko w dupie.
O.
Tak. O, i mam nawet mega fajny pomysł. Będę liczył szoty, żeby wiedzieć, jaki mam limit.
Mój to czterdzieści osiem, chyba że chodzi o szoty z rewolweru, to cztery. Ale no czekaj, nie o to chodziło. Mam pytanie i to z tych poważnych. Nie śmiej się!
Wcale się nie śmieję.
Słuchaj, czy myślisz, że mogłabym, no wiesz, znaleźć sobie chłopaka na stałe?
Ty nie jesteś pewna siebie? Seryjnie?
Tak, ja, a chłopcy mnie wielbią. Ostatnio dostałam taki przepiękny prezent od pewnego chłopca. Dziękuję. Ale czad! Zawsze takie chciałam mieć!
To pudełko. Otwórz.
O. Trzy gwiazdy YouTube'a takiego mają. I nawet pokazuje godzinę. Cudne, prawda? Najpiękniejszy prezent na świecie. Ale seryjnie nie wiem, jak działa.
Ty jesteś niepewna siebie. Seryjnie.
Nie, po prostu honor.
Dziewczynino, to był ciężki rok. Trzeba się wybawić, wyluzować. Wiem, że lubisz robić złe wrażenie na ludziach. No ale od tego masz mnie, żebym ich kokietował.
Bierzcie i idźcie na to wszyscy.
Ale chodź na... W mordę. Ej, może jednak będzie wesoło.
Generalnie, Maja, ty jesteś spoko dziewczyną. Musisz tylko po prostu znaleźć kogoś, kto zrozumie cię taką, jaka jesteś.
Czyli pumą górską?
Tak, naszą pumą górską. Ja już nie szukam dziewczyny. Od razu jestem jakiś taki beztroski.
No tak, Imbra, co? Luźna. Bez żadnych niewypowiedzianych sekretów.
Właśnie, ty mnie zrozumiesz. Liczysz ze mną szoty?
Liczcie, liczcie. Ja i tak wygram. Dobra, idziemy.
Hej.
No witam.
Sobie pomyślałem, że wiesz, odnośnie tego prezentu, że może moglibyśmy teraz razem...
Już? Zaraz goście przyjdą. Starczy nam czasu? Znaczy, ja czytałam coś na ten temat, ale stwierdziłam, że no wiesz, jak jesteś trochę starszy, to...
Co? Tak czy inaczej, jesteś, wiesz, taka fajna, mądra, inteligentna, szczera, no i w ogóle...
Szczera. Tak.
Agata, zwolnij mnie z tajemnicy. Czuję, że zaraz wybuchnę. Nigdy nie byłem tak odpowiedzialny za kogoś.
Spokojnie, Krzysztof, spokojnie. Zaciśnij zęby.
To mam dylematy egzystencjalne! Co tu odwalasz?
Nie wiem. Chyba wczuwam się w rolę.
Jesteśmy pierwsi na imprezie.
No i?
Maja, to jest biba starszych ludzi. Od tego, jakie miejsce w tym momencie wybierzemy, będzie zależeć nasza przyszła pozycja społeczna.
Słucham cię.
<laughs> A więc...
O! Toż to mój dementor.
Harry Potter jest już dawno passé. Teraz w modzie jest Wonder Woman. Co ty tu robisz?
Chodzę na fajne imprezy na mieście, bo jestem zaje... A, a ty co tu robisz z Gretku?
Powiem ci, że dokładnie to samo, tylko że jestem podwójnie zaje i do tego jeszcze bistrza. Nie odzywaj się do mnie. Miejmy miły wieczór.
To stolikowcy. Grają w gry i udają, że ich to jara. A tak naprawdę w myślach powtarzają tylko: bądźmy fajni! Niskopodłogowcy. Zaczęli się liczyć z realiami, ale realia nie liczą się z nimi. Piją, ale gadają tylko o sobie. Ja bym chciał puścić bójkę. To Skrillexi. Zwani także ja znam lepszą lutę zią. Myślą, że znają się na muzyce, ale tak naprawdę zaczną się liczyć dopiero wtedy, gdy puszczą utwór, który każdy zna.
Jezu, kocham ten kawałek!
To pozytywka. Powie to jeszcze pięć razy dzisiejszej nocy. To tak zwane hieny. Są fajni dlatego, bo się nie bawią. To miejsce dla prawdziwych królów. Nie wychodźmy stąd, a pokocha nas...
O, w dupę! Wiecie, co się właśnie wydarzyło w salonie? Jeden chłopak się potknął, złapał za obrus, zastawa została oprócz jednej łyżeczki, która poleciała do góry, uderzając w laptopa, wybierając piosenkę Spadam! Wszyscy uznaliśmy, że to cudowna sprawa i nigdy tego nie zapomnimy, no ale nawet was tam nie było, więc wracam do ekipy. Elo!
Nikogo dzisiaj nie wyrwę.
Nikt mnie nie kocha. Gdzie Mariola?
Co jest? Hubi, to, to zasady. Ten Paweł ma do mnie jakiś problem.
Okej. Jak nie chcesz się bawić, to mogę do ciebie przyjść. Tak właśnie poniosłem śmierć towarzyską.
Nie, nie. Baw się. Jestem dobrą dziewczyną.
<laughs> Przepraszam, nie, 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 nie jesteś zła.
Okej. Jakoś przeżyję. Sama. W nocy.
Okej, spoko. To siemcia.
A jesteś Berkoś, co?
Oczywiście i cokolwiek bierzesz, biorę ja.
Ej, ale jesteś naszym ziomkiem, nie?
No jacha, trupiaczacha.
To po całości.
Wszystkiego najlepszego, stary. Niestety nie mam dla ciebie prezentu.
A to mi właśnie coś przypomniało. Agata?
Tak przy wszystkich?
O Jezu, kocham Tenka!
Mówiłem, żebyś nie przynosiła mi prezentu, bo to ty jesteś moim prezentem.
Uspokój się! Jesteśmy o promil mniej fajni.
Ja jestem o promil fajniejszy.
Zaskoczyłeś mnie.
Czym?
No bo myślałam, że prawdziwy dowód miłości to...
Co?
No wiesz...
Kompletnie nie wiem. Ale niezręcznie to wygląda.
No... Seks.
Nie no, jak tak stawiasz sprawę, to seks też może być. Okej.
Ech, łatwo żyć w niewiedzy.
Ale że co? Ja się bałem przednio. Jestem wśród przyjaciół. W końcu. Co nie, Sławuś?
Kim ty jesteś?
To jest Sławuś. Wiesz, mistrzu, jest nie lepiej. Właściwie ze spraw bieżących irytuje mnie tylko pan Piła.
Może przestać.
Co?
No przecież nie jest już naszym...
Jesteś niewinna. Nie zrobiłaś temu Gogusiowi niczego złego?
W ogóle, jak zwykle jesteś za surowa i moim zdaniem powinnaś to prze... Zapomniałam wademecum. Zaraz wracam.
Jak obstawiasz, ile będziecie razem?
Co?
Nie jestem hazardzistą, ale obstawiałabym dwa tygodnie. Niby jesteś tam jakoś przystojny, ale jak się wpatrywać bliżej, to wychodzi rozlazłość. Chwalisz się tym swoim brodziszczem, chwaliłeś się tym swoim brodziszczem. A jakby było czym.
Ty to tak serio mówisz?
Nie no, pytam się, ile obstawiasz? Czysto akademicko. Do statystyk nudnych kolesi. Jezu, pewnie o to mu chodzi. No to niech ma. Dwa tygodnie mijają dzisiaj.
Wywalili pana piłę? <laughs> Ale mega! Szkoda Agaty, ale jestem dziś skoncentrowany na sobie, także hulaj dusza.
No to co tam? Może mi coś opowiesz o sobie? Coś ciekawego i w ogóle.
Cześć! Ja też jestem fajny. I'm sexy and I know it.
Jezu, kocham ten kawałek!
Gadam z blondyną?
Nawet nie pamiętasz jej imienia.
Cicho, nawet mnie to jara.
A co? Jesteś jej chłopakiem?
Nie, ja jestem jej chłopakiem. W sensie jego. Dziewczyną. Nieważne, nie przemyślałam tego.
Okej. Siema lamusy.
Co to miało znaczyć, co?
Uwolniliśmy cię od ciula, nie widzisz?
A może ja chciałam porozmawiać z kimś innym niż z wami? Ciągle tylko Hubi, Mariolka. O, Berkoś marudzi, że życie to bosko!
Ach, życie jest cudem, co nie, Sławek?
Lime Berkoś, fajny z ciebie ziom. Autoironiczny.
Wiadomo.
Słuchaj, Berkoś, będziemy jutro jarać z chłopakami. Totalnie wpadaj. Jesteś teraz pijany, ale no jeszcze ci napiszę.
No co ty? Nie widzisz tego numeru obok mnie? Trzeźwiusieńki. Krzychu, pijemy z chłopakami, rozmawiamy o życiu.
O dupach.
No właśnie, czemu by nie o dupach?
Odmawiam zeznań.
Co ty, Krzysiu? Ile ich było?
A ty, Berkuś? Ile?
Wcale nie jesteście fajni. A może pomyśleliście, że ja jestem poziom wyżej, że udaję dziwną, żebyście się czuli bezpiecznie? Nie! No po prostu jestem dziwna! I może ktoś inny to pokocha, może to akurat był Sławek!
Maja. Life is life!
O Jezu, kocham ten
Uspokój się, lalka!
Jest piękny.
Mam nadzieję, że nie pomyślałaś sobie, że próbuję cię przekupić, żebyśmy razem coś... To było bezinteresowne.
W życiu bym tak nie pomyślała.
Ale skoro już o tym mówimy...
Ehe.
Co ona tutaj robi?
A co?
Siemanderko, zapomniałeś zaprosić mnie na imprezę, ale kupiłam dżin z tonikiem. Chcesz?
Nie. Ale mam nadzieję, że ty będziesz się bawić świetnie.
Najgorsza impreza ever. O, sorry. Wiem, że jesteś tu gospodarzem i oficjalna skarga to... Dlaczego ja tu jestem przegrywem, a Berkowski jest jakimś mega gościem? Może to nadal wszystko sen?
No i była jeszcze ta... Jak ona ma? E, Natalia. Powiem panowie, była agentka. No ale nie wiem, co z nią się stało. Gdzie stało?
Tak, Berkoś? To pewnie się nie przejmujesz, że twoja laska właśnie z kimś śpi.
Kto? Margot Robbie? Dobra panowie, komu alko?
To czym się interesujesz?
Lubię samochody.
Ja również, ogromnie, szczególnie te mobilne. Tak, deskorolka to faktycznie transport przyszłości. <laughs>
Tak, liczy się tylko muzyka house, no ba.
Masz rację.
Rzadko.
Muszę sobie kogoś znaleźć, ale przez to, że jestem taka, jaka jestem, a nie jest to Michał Wiśniewski, <laughs> to musi to być ktoś, z kim będę miała wspólny język. W sensie <laughs> nie wspólny język z jakimś ziomem, bo to by było kurna dziwne. <laughs> Dobra, idę się w końcu bawić. Powodzenia.
Ty widziałeś? Berkoś go dostał przegrywką. Myślałem, że to jest ktoś.
Cisza!
Ale maniery?
Wiem, że często stoję z boku, ale... Ryło! Ja teraz mówię.
Nawet się...
Nie martw się. Nie powiem. Jedyne co powiem to, że spadam. Ciągle się kłócimy. Tyle to mogę mieć w domu.
Ty zawsze masz jakieś sekrety.
Dobra. Jutro jest spotkanie w Ogródku Jordanowskim bossów licealnych. Chcesz, to wpadaj. Siema.
Idźcie już do domu. Koniec imprezy! Zostaję sam z Agatą.
Nie. Nie. Krzysztof ma rację. Jako paczka ciągle się kłócimy, ale to lubię, no. Właśnie, wiesz, że my się w ogóle nie kłócimy?
No ale co, to źle?
Lubię cię, ale nie ma między nami chemii. A to jest dosyć istotne w mojej rodzinie.
Teraz mi to mówisz? W moje urodziny?
I to bez mojej pomocy, damn.
Chodź, porozmawiamy na spokojnie. W mojej sypialni. Chodź.
Wiedziałam. Naprawdę długo to ukrywałeś i... I myślałam, że ci na tym nie zależy.
Wcale o to nie chodzi. Oj, no dobra, chodzi mi o to. Wszystko by się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki.
Wow! Kocham was! Ciebie też! Mimo że nigdy więcej się już pewnie nie spotkamy i nawet nie wiem, jak masz na imię, nikogo to nie obchodzi.
Ma...
Przegrywy! Wychodzimy.
No bo facetem jestem!
Wow. I to jest twój tekst na koniec?
Jezu, dawno tak wcześnie nie kończyłam imprezy. Jest dopiero krótka kreska i długa kreska.
Masz odwrotnie zegarek, Maja.
Wiem. Y czyli jest długa kreska i krótka.
Jak to mogę to? Żyjesz?
A co mam mierzyć? Gdzie jest Berkoś?
W sumie...
Mów mi, Ginny.
Zawsze się utożsamiałem z Ronem, więc nie.
Czy to prawdziwe? Czy dzieje się tylko w mojej głowie?
A kogo to obchodzi? Wow, ale patronus.
A jak?